Wiedza i niewiedza, czy Zachód rozumie wszystko.
Więcej wiadomości z regionu na Radio eM.pl.
Mniej więcej 15-16 stopni pokazują termometry na Górnym Śląsku. Wiatr jest cały czas umiarkowany, gdzieniegdzie porywisty z kierunków południowo-zachodnich. Ciśnienie wynosi 1006 hektopaskali. No i wieczór w regionie nadal będzie pochmurny i momentami deszczowy. W nocy w województwie śląskim zachmurzenie będzie w pierwszej połowie nocy będzie duże i całkowite z opadami deszczu. Po północy przestanie padać i zacznie się przejaśniać. Temperatura minimalna wahać będzie się w granicach 11 stopni, a jutro termometry pokażą w ciągu dnia maksymalnie 18 stopni. Zachmurzenie będzie początkowo małe, z czasem wzrastające do umiarkowanego, miejscami na południu regionu nawet do dużego. No i tam po południu możliwe będą przelotne opady deszczu. W niedzielę czeka nas w województwie śląskim zachmurzenie małe i umiarkowane, jedynie w rejonach podgórskich i w górach okresami duże. W niedzielę padać nie powinno. Temperatura maksymalna wahać będzie się od 12 do 14 stopni. Prawie 6 minut po godzinie 19. Mamy piątek, a jak piątek, to i muzyka z koncertów w MC do 20. Nie inaczej będzie dzisiaj. Bawcie się dobrze, a ja już mówię papa. Grzegorz Bociański, do usłyszenia.
Reklama.
Gość niedzielny. W najnowszym Gościu Niedzielnym o znaczeniu rekolekcji zamkniętych i o domach rekolekcyjnych jako miejscach ważnych dla życia Kościoła, a także jakie jest stanowisko Watykanu wobec objawień Maryi w Medjugorje. Gość niedzielny. Co tydzień nowy.
Urodziny w Lewiatanie, tanie, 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 tanie. Urodziny w Lewiatanie, tanie, tanie, tanie.
30. urodziny w Lewiatanie. Kupuj taniej. Napój Pepsi i Pepsi Max 1,5 litra 5,99 za sztukę przy zakupie dwóch. I parówki Tarczyński z szynki lub z fileta z kurczaka 4,99 z kuponem w aplikacji Mój Lewiatan. Szczegóły oferty w sklepach Lewiatan oraz w aplikacji Mój Lewiatan.
Urodziny w Lewiatanie, tanie, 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 tanie.
Ech, no i po wakacjach.
Ani się obejrzysz, a opony trzeba będzie wymienić.
Jak jesienne zakupy, to Allegro Your Season. Odkryj szeroki wybór opon z gwarancją najniższej ceny i przygotuj auto na nowy sezon. Jak tak, to Allegro.
Uwaga rodzicu! Zalecamy dbanie o odporność dzieci przez cały rok. Polecamy suplementy diety. Sprawdź tabletki musujące o smaku owocowym Sanostol z witaminą D, która wspiera odporność oraz kompleksem witamin i wapniem. Albo nowość dla wsparcia rozwoju i zdrowego mikrobiomu najmłodszych. Sanostol Mikroflora plus D3. Produkt 2 w 1 w formie kropli z wygodną pipetką. Rodzicu, to który Sanostol wybierasz?
Od Orifarm.
Grupa uderzeniowa zbiórka.
Tak jest! Obiekt w zasięgu! Sprawdzamy odporność!
Moment, wyczuwam sambukol.
Wypróbuj suplement diety Sambucol z owocami czarnego bzu wspierającymi odporność i mechanizmem antiwirin. To właśnie Sambucol został stworzony przez lekarza wirusologa, a jego warianty dla dzieci Baby, Kids i Junior posiadają rekomendacje Polskiego Towarzystwa Pediatrycznego. Więcej na sambucol.pl.
Już od dziś wspieraj odporność z oryginalnym Sambucolem.
Adamed dla rodziny.
Słuchaj, wszędzie widzę Half Price. Pytam Tomka o sweter – Half Price. Teściową o świeczki – Half Price. Renie o talerze – Half Price. Nawet w snach pojawiają się jesienne nowości z Half Price.
U mnie też Half Price i nowa strefa gift shop. Całkowicie przepadłam. Prezenty z całego świata dla każdego. Światowe marki, wyjątkowe ceny.
No dobra, to gdzie idziemy na zakupy?
Jak to gdzie? Do Half Price. Tysiące markowych nowości na nowy sezon. Zajrzyj też do nowej strefy gift shop i zapoluj na prezenty dla siebie i bliskich. Half Price. Great Brands.
I po reklamie.
Radio eM 107,6 FM.
Radio eM 107,6 FM.
Wersja koncertowa.